Brytanio, moja Brytanio, ja kupować chcę ciebie tanio. Nie chciałem nudno zacząć, bo dziś będzie o Brytanii, a to nie jest taka znów nudna bulionówka. W jej życiu sporo się działo i dzisiaj się o tym dowiecie, a inni przypomną sobie. Srebrną Brytanię zaczęto bić w 97 roku i do 2012 była próby 958, tak zwanej Britannia Silver, bo Anglicy, wiadomo, muszą mieć wszystko po swojemu, jeżdżą nie po tej stronie, mają dwa krany na zimną i na ciepłą wodę, dziwnie włączają światło w łazience, więc nie dziwi, że w XVII wieku w zamian za Sterling Silver, czyli próbę 925, wprowadzili swoją własną, jak mówiłem, 958, co odpowiada proporcji 23 24, jeszcze inaczej mówiąc, przypadających 11,5 uncji na funt. Żeby Britannia miała w sobie uncję czystego kruszcu, ważyła na początku 32,45 grama. W 2013 roku już, jak Pan Bóg przykazał, Britannia wychodzi w próbie 999 i waży tyle, co inne bulionówki. W pierwszych latach produkcji wizerunek na monecie zmieniał się i tak w parzystych latach Britannia stała wyprostowana, tak jak ją widzimy na monetach dziś, a w latach nieparzystych potrafiła jeździć rydwanem, spacerować z lwem, przycupnąć sobie na kamyku albo okazywać jedynie swe przecudnej urody lico. Trochę tak jak Barbie, nie? Tak mi się skojarzyło. Od 2012 wygląda już praktycznie cały czas tak samo, kosmetycznymi jedynie zmianami. Zmianie ulegał jedynie już wizerunek <clears throat> starzejącej się królowej Elżbiety na rewersie. Od 2013 roku pojawiają się wersje Lunar, bite specjalnie dla amerykańskiego dealera A-Mark Precious Metals, gdzie na ich rancie można znaleźć symbol aktualnego roku według chińskiego kalendarza. Najrzadsza jest emisja z 2019, czyli roku świni, która w większości została wykupiona jako inwestycja przez jeden z amerykańskich funduszy i na rynku wtórnym pozostało ich niewiele. Od 2015 roku możemy kupować monetę w wersji Brilliant Uncirculated. Matryce do jej bicia są wykonywane i polerowane ręcznie, a maszyna każdą monetę wybija podwójnym uderzeniem. Sprzedawane są one w pojedynczych opakowaniach, a nie w tubach jak zwykłe bulionówki. W ostatnich latach zmieniał się na nich również wizerunek patronki wyspy.
Były też liczne edycje specjalne. W 1999 roku dla ukoronowania nowego milenium wyszła wersja Y2K. Do ich produkcji użyto srebra z Australii, USA, Anglii, Chin i Liberii. Limit wynosił 10 tysięcy sztuk. Nie była to oficjalna moneta Royal Mint, lecz wykonana na zamówienie dealera, którego nazwy nie ustaliłem. Monety zostały wykupione i są niezwykle trudne do kupienia. W 2011 roku wydano 2337 Brytanii z matowym wykończeniem. Wszystko przez pomyłkę i z powodu problemów produkcyjnych w mennicy. Jak w przypadku świnki, te również wykupili Amerykanie. 3 lata później Anglicy znów dali ciała, wypuszczając tak zwanego muła. Zanim ktokolwiek się dopatrzył, że coś jest nie tak, wybito około 17 tysięcy takich monet. Potem było W16, wypuszczany od 2015 do 2019 roku set z 16 słynnymi srebrnymi uncjówkami z całego świata. W skład zestawu wchodziły m.in. Srebrny Orzeł, Liść Klonu, Filharmonik, Krugerrand, Panda, no i oczywiście Britannia. Monety od zwykłych różniły się złotą wstawką z logo W16. W 2017 roku na dwudziestolecie istnienia Srebrnej Brytanii wypuszczono monetę z wizerunkiem tej z 1997 roku z Brytanią pędzącą rydwanem. Na rancie pojawił się napis 1997-2017. Wypuszczana została w bardzo niskim nakładzie, ale nie wiem jakim. Drugą monetą wybitą ku uczczeniu tejże rocznicy była Trident Privy, wypuszczona w ilości 120 tysięcy sztuk, również w innych niż jeden OZ gramaturach. Wreszcie od 2018 do 2020 wypuszczano wersję Oriental Border ze wschodnimi motywami na obwódce, które miały nawiązywać do wystroju niektórych pokojów w pałacu Buckingham. Wychodzą też co roku wersje Proof, nie pojawiły się jedynie w 99, 2000 i 2002.
A od 2013 roku wersje proof co roku noszą inny wizerunek. Mamy również tak zwane odwrócone proofy, gdzie wszystko, co na proof było szronione, na odwróconym jest lustrem, a co było lustrem, jest szronione. Do tego proofy w mniejszych wagach, 1/2, 1/4 i 1/10 uncji. Do tego tak zwane wersje inwestorskie 5, 10 i 20-uncjowe, a także moneta 20-kilogramowa oraz 100-uncjowe sztabki. Przyznacie, że jest w czym wybierać. No, stakery, napracowałem się dzisiaj, dlatego jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, naciśnijcie dzwoneczek i do następnego razu.